Że kupię kosiarkę, tylko moja się zepsuła.
Aha.
Zablokowała cały dysk, już parę razy naprawiałem, już nie warto.
Aha, to dobrze, jest robota.
18 lat już ma.
No to wystarczy jej, nie?
Myślę, wydaje, że tak.
<laughs> No to weźmiemy jakieś...
Skobie pieska, nie?
No, bo on tutaj grzeczny.
Chodź do piwnicy. Chodź do piwnicy.
Ścielareczka.
Powiem wam tak, kupiłoby się wieś, tylko pieniądze gdzieś.
Aha, a teraz nie.
<laughs>
Przy tych cenach tego wszystkiego, nie?
Nie, na razie nic nie kupuję, bo syn może przejmie gospodarstwo, to chce nową oborę budować.
No jak nie? Niech się bawi. Aha, taką...
To co innego, to można pomyśleć o takiej...
No, ale to kurde, a taką oborę to też trzeba dać trochę.
No, jak będą programy unijne, to wtedy skorzystam, a jak nie będzie, to nie, nic nie zrobię.
O. Coś też, no. No nic, no bo wiadomo, no tak to wszystko to...
No.
O, to teraz no dobra, no tamtemu też panu się rozwaliła wtedy ta kosiarka też kupił, nie?
No. On miał taką samą jak ja, bo miałem tą Wikona, nie?
No akurat, no. No.
Kvernelanda.
No.
No ale już swoje lata już.
No lato, no jak tyle lat, 18, no jak ile, to jak się dużo kosiła.
No. Już raz naprawiałem, powiem panu, i myślałem, że wytrzymasz ten sezon.
No a to ku.
A tu...
A też jest trawa do koszenia jeszcze w tym roku?
Tak, tak.